Za każdym razem, gdy wydaje się, że sytuacja w świecie gier już się ustabilizowała i nie będzie już nowych niespodzianek, wtedy nowa firma przychodzi, żeby nas zaskoczyć swoim niecodziennym P R-em. Tak, znowu chodzi o Ubisoft. Materiał będzie w takim formacie, bo na tydzień znikam, a chciałbym jednak wrzucić ten materiał. Zapraszam do oglądania. Zanim jednak wyciągniecie popcorn, nadróbmy sobie informacje ze świata ubikacji, żeby wiedzieć, na czym stoimy, a jest to grząski grunt, bo mamy tutaj wiele marek, które utraciły swoją dawną wyjątkowość. Rainbow Six Siege, no wiecie, ta gra, w której istotne jest dynamiczne poruszanie się i taktyka, postanowiło dodać operatora na wózku. Z kolei seria, która u niektórych budziła negatywne odczucia, ale moje serduszko podbiła, czyli Watch Dogs, w najnowszej odsłonie stała się kolejną beznamiętną Ubi grą, ubijając tym samym całą markę. Chociaż trzeba przyznać, że jednak od tego ponurego klimatu, za który ja lubiłem pierwszą część, większość osób raczej wolała ten kolorowy klimat dwójki. I teraz ta cudowna firma planuje w ciągu pięciu kolejnych lat wypuścić aż dziesięć gier z serii Assassin's Creed. Ich obecna flagowa produkcja, czyli Assassin's Creed Shadows, została przełożona na luty ze względu na słabą sprzedaż Star Wars Outlaws. I teraz pozostaje pytanie, jaki magiczny plan Ubisoft musi mieć w zanadrzu, przekładając grę na luty, gdy w tym samym miesiącu premierę będą miały także takie gry jak Cywilizacja siedem, Kingdom Come Deliverance dwa, Avowed, a także dwie gry, które na sto procent ukradną Ubisoftowi ogromną część japońskiego tortu, czyli Monster Hunter Wilds i Yakuza z piratami. Ale dobra, jak to mówią, nie bijmy martwego konia, tylko przejdźmy do zapowiedzianych tytułów. A zaliczę się do nich mobilkę o nazwie Jade, o której słyszymy już od bardzo długiego czasu, Hexe, która ma nas przenieść do szesnastowiecznej Europy, swoją drogą idealne miejsce, żeby wrzucić jeszcze więcej inkluzywności, bo wiecie, Kościuszko był czarny i nie, nie obchodzi mnie to, że żył w innym okresie historycznym.
My grandmother saying to me, I don't care what they tell you in school, was black.
Kościuszko. No i mamy jeszcze asasynowego multiplayera, nie, nie mylcie tego z Brotherhoodem, który ma swoją strukturą przypominać Fall Guys? Szczerze mówiąc, z tych wszystkich projektów najbardziej chyba kibicuję projektowi Hexe, bo ma być on najbardziej oparty na historii. Jest to historyczny okres, który mnie interesuje, a do tego mają być tam jakieś elementy horroru. No ale jeśli chcecie dostać gwarantowany hit, to na pewno będzie to remake Black Flaga, który też jest już zapowiadany od dłuższego czasu. I nawet jeśli You Don't Buy Soft przedstawi jakieś dziwne modyfikacje, to i tak wiele osób kupi tę grę, żeby przeżyć tę historię na nowo. W takim razie pozostaje jeszcze sześć niezapowiedzianych tytułów, pięć lat przygody w świecie asasynów i niezmierzone pokłady desperacji. A to wszystko przy pomocy ogromnej siły przerobowej, bo Ubisoft ma ponad czterdzieści pięć studiów i ponad dwadzieścia tysięcy pracowników na pokładzie. Taki rozmiar, choć może się wydawać czymś pozytywnym, to okazuje się jednak być wadą, bo jeden z branżowych insiderów zasugerował, że Ubisoft proponował odsprzedanie i fuzję z innymi firmami, ale został wyśmiany. To, co dawniej było jego siłą, czyli rozproszony development, teraz jest tylko problemem. I teraz rodzina Guillemot razem z Tencentem Rozważają z kolei wykupienie i sprywatyzowanie firmy, co mogłoby dać im większą kontrolę nad własnością. Tylko weźcie pod uwagę to, że Tencent jest firmą chińską, który miał problemy z prywatnością przechowywanych danych, więc im więcej wpływów ma Tencent na Ubisoft, tym bardziej obawiałbym się o wasze dane. Ale drogi Ubisofcie, jeśli chcesz iść w ślady Valve, to proponowałbym zacząć od robienia dobrych lub przynajmniej innowacyjnych gier. Nawiązuję teraz do Deadlocka, który jeszcze dobrze nie wyszedł, a już cieszy się ogromną popularnością wśród graczy. Żadna z tych nowości nie wydaje się być czymś pozytywnym i raczej na pewno w nadchodzących miesiącach będziemy słyszeć o zwolnieniach w Ubisofcie i zaciskaniu pasa. Ale czy my, jako gracze, powinniśmy czuć się winni tej całej sytuacji i temu, że nie wspieramy naszej ukochanej firmy? Tu docieramy do wpisu dyrektora do spraw monetyzacji w Ubisofcie. No wiecie, to ten gość, który razem z psychologami celowo psuje waszą rozrywkę, żeby dobrać się do waszych portfeli. I ten pan, którego imienia nawet nie będę próbował wymówić, pisze: Rzadko publikuję coś w mediach społecznościowych, ale dziś jestem smutny, zawstydzony i smutny. Branża gier jest obecnie trudna, a wszystkie inne są proste. Wszyscy to wiemy, ale wiedząc jak gracze, okej, nie mylcie to z graczami, to są gracze, reagują w mediach społecznościowych, życząc złego losu firmom i ludziom, jest to smutne. O ile życzenie źle ludziom jest faktycznie smutne, o tyle życzenie źle grze, która jest ośmioma latami zmarnowanymi na tworzenie czegoś, co mogło być dobre i potem i tak okazuje się być flopem, raczej nie jest aż tak smutne. Chociaż zawsze jest to głośna mniejszość, która wyraża siebie w mediach społecznościowych. Byłem zraniony, zraniony i zawstydzony, że jestem częścią tej społeczności. Przepraszam, w tym momencie tego wpisu zwykle włącza mi się głos Walaszka. <laughs> Jeszcze bardziej odrażające jest to, co widzę na LinkedInie. Te same komentarze od ludzi z branży. Oprócz tego, że wystawiasz się jako osoba, to o, to o nas, jak coś, to, to, to o nas. Oprócz tego, że wystawiasz się jako osoba ewidentnie niezbyt przyzwoita, słyszałeś? Wpływasz na tysiące pracowników, którzy już teraz są dotknięci całą tą nienawiścią, pomimo że robią wszystko, co w ich mocy, aby dostarczyć niesamowite doświadczenia. E, macie na myśli tych pracowników, którzy normalnie pracują i robią e, swoją pracę i tyle? Czy tych pracowników, którzy coś zrobią, a potem przez kolejne dwa lata wrzucają codziennie posta na Twittera mówiącego o tym, jak to ich szkalują, jak to oni są biedni, jak to oni zrobili wszystko w porządku i yy, w ogóle to ludzie są źli. A no i oczywiście robią niesamowite doświadczenia. Yy, czy te niesamowite doświadczenia są z nami w pokoju? Jak można życzyć firmie porażki tylko dlatego, że nie spełnia twoich oczekiwań lub że produkt ci się nie podoba? Jest dla mnie niezrozumiałe. Wszyscy płyniemy na tej samej łodzi i tutaj muszę posłużyć się Sabriną Carpenter.
Przestańcie szerzyć nienawiść. Powinniśmy raczej wspierać się nawzajem, zamiast ciągnąć się w dół. Tak jakbyście potrzebowali czegoś, żeby na tym dole się znaleźć. Ubisoft to taki gówniany Midas. Za cokolwiek się nie zabierze, to zamienia to w kupę. Nawet jeśli na pierwszy rzut oka wydaje się sukcesem. Taki los spotkał najnowsze Prince of Persia, Avatar okazał się być porażką, próbowali zrobić mobilkę, też nie wypaliło, shooter free to play w świecie The Division również nie zainteresował nikogo, nawet świat Battle Royale ich odrzucił i to dwa razy, chociaż tutaj trzeba przyznać, że rynek Battle Royale ma mało miejsca na nowe produkcje. A do tego jeszcze dyrektor monetyzacji po tych wszystkich failach i nieudanych projektach przychodzi na LinkedIna i nazywa graczy nieprzyzwoitymi ludźmi. Tylko dlatego, bo gracze są zmęczeni obecną sytuacją. No to panie Steve'ie, chętnie pomogę. Zróbcie grę, która pokaże coś nowego. Swoje siły zamiast skupiać na D E I i dopasowaniu się pod każdy gust, skoncentrujcie na zrobieniu ciekawego gameplayu i historii. Czy po wypuszczeniu tej gry skończy się cały ten hejt od nieprzyzwoitych ludzi? Nie, ale zyskacie fanów, którzy tak będą czekali na waszą nową produkcję, jak w dwa tysiące dziewiątym roku czekali na nowego Brotherhooda. A łzy po tych wszystkich negatywnych komentarzach otrzecie sobie plikami pieniędzy. Ale ryba psuje się od głowy, więc nie ma co oczekiwać poważnych zmian w naszej ulubionej ubikacji, póki nie zmienią się osoby decyzyjne w firmie. Assassin może okazać się zarówno kotwicą, która zatopi ten statek, jak i wiatrem, który poniesie Ubi w dalszy rejs. A nam, czyli nieprzyzwoitym graczom, pozostaje tylko starać się skierować ten statek na poprawny kurs przy pomocy naszych komentarzy, czekając na to, co przyniesie czas. Dzięki wielkie za obejrzenie tego materiału. Teraz znikam na tydzień, więc nowego filmiku przez najbliższy czas nie będzie, ale możecie już teraz zasubskrybować ten kanał, żeby go nie przegapić. A ja tymczasem dziękuję wam bardzo za uwagę i życzę miłego dnia. Na razie, cześć, cześć.